Bajeczki Maszy.
Dzisiaj wam bajki opowiadać nie będę. Lepiej ją wam narysuję. Żył na świecie raz człowieczek. Rączki, nóżki, ogóreczek. O, taki brodaty. Broda, nie wiem dlaczego wyszła mi sina. Znaczy niebieska. No, taką już miał.
Sinobrody.
Pewnego ranka przechadzał się Sinobrody po lesie i podśpiewywał sobie piosenkę, którą dopiero co ułożył. Tara, tara, tarara, taram pam pam, taram pora. No faktycznie pora, pomyślał sobie Sinobrody. Pora co nieco przekąsić. I tak rozmyślając o tym, że śniadanie już dawno zjedzone, a obiad nawet jeszcze nie pomyślał, żeby zacząć się robić, Sinobrody, sam nie wiedząc kiedy, wyszedł na polankę. Na polance stał domek. Zaraz wam go narysuję. Wokół domku kwitły słoneczniki, a na okiennicach były namalowane marchewki. Jeśli ja poprawnie rozumuję, pomyślał Sinobrody, to te marcheweczki oznaczają, że w tym domku mieszka zajączek. Zajączek to niezły towarzysz, a w niezłym towarzystwie mogą mnie czymś ugościć. I niewiele myśląc, Sinobrody zastukał w drzwi. Hej, hej! Puk, puk, kto tam w chatce mieszka? Puk, puk, jest tam kto? W domku panowała cisza. Może tam tak mocno spali? Sinobrody zastukał jeszcze raz. A potem jeszcze raz. Sinobrody walił w drzwi rękami i nogami. Aż w końcu okiennice się uchyliły i w okienku pojawiła się śliczna dziewczynka z niebieskimi oczami. I ona też, nie wiedzieć czemu, mi wyszła z niebieskimi włosami. Proszę przestać stukać, powiedziała dziewczynka. Zapraszam lepiej na gorące kakao. Sinobrody ucieszył się, jak tylko zobaczył poczęstunek i od razu bez żadnych ceregieli zabrał się za jedzenie. A dziewczynka z niebieskimi włosami bardzo się zdziwiła. Jak to tak można, pomyślała. Wsadzić do buzi naraz całe ciacho i połknąć je nawet bez gryzienia? Albo wsadzić brudne paluchy do konfitur, a potem siedzieć i z lubością je oblizywać.
A fu, jakie pan ma maniery! Fuknęła dziewczynka. Mhm, zagulgotał Sinobrody i sięgając po kolejne ciasteczko przewrócił filiżankę z kakao. Na śnieżno-białym obrusie zaraz rozpełzła się brązowa plama, z jakiegoś powodu przypominająca konia. I Sinobrody palcem dorysował konikowi ogon. O tak. Dziewczynka z niebieskimi włosami nie lubiła takiego malarstwa i powiedziała przez łzy. Ma pan paskudne, paskudne maniery. Powinien pan zostać ukarany. Będę pana musiała zamknąć w ciemnicy. W domu dziewczynki było wiele pokoi. Można było do wszystkich wchodzić i tylko do ciemnicy nikogo nie wpuszczała. Kiepsko ze mną, pomyślał Sinobrody siedząc w ciemnicy. Przyjdzie mi tu zostać i głodować. Po czym rozejrzał się raz jeszcze w poszukiwaniu czegoś do jedzenia i nagle zauważył palenisko. W palenisku płonął ogień, a nad nim wisiał kociołek, w którym gotowało się coś bardzo pysznego. Sinobrody wyciągnął rękę i wtedy okazało się, że i palenisko, i kociołek, i ogień były narysowane na starym płótnie. A płótno wisiało tak, że zakrywało tajne drzwi. Sinobrody zdziwił się i pociągnął za klamkę. Drzwi się otworzyły i Sinobrody zobaczył spiżarnię, aż po sam sufit napchaną wszelakimi pysznościami. Ach, gdyby nie ten obrazek, myślał sobie Sinobrody, wcinając kanapkę z miodem, mlekiem skondensowanym i konfiturami. Przepadłaby moja biedna broda. Ojej, to znaczy głowa. Zapamiętajcie, że prawdziwa sztuka zawsze pomaga człowiekowi w najtrudniejszych chwilach. Tak patrzę na siebie w lusterku, ależ ja ładna jestem. Ale nie wszyscy mają tyle szczęścia. I nie zawsze pod powierzchownością można od razu dostrzec prawdziwe piękno. I właśnie o tym teraz opowiem bajkę.
Królewna Żabka.
W pewnym dalekim kraju żył sobie car. I ten car miał trzech synów, carewiczów. Car się z nimi w ciuciu babkę bawił i w gry różne grał. Ale jak synowie podrośli, przestało ich to interesować i chcieli się żenić. Car myślał i myślał, jakby ich tu pożenić, aż wreszcie wymyślił. Powiódł synów carewiczów w pole, a każdemu dał po tęgim łuku i ostrej strzale. Strzelajcie, mówi. Synowie mu się nie sprzeciwiali. Wystrzelili więc strzały w różne strony. I wtedy car im mówi: A teraz tam, gdzie komu strzała upadła, tam ma iść sobie konia. Tfu, nie konia, a żony szukać. Dwóm starszym zwyczajne narzeczone się trafiły, zaś najmłodszy carewicz Iwan tak strzałę wypuścił, że poleciała i o mało w zająca nie trafiła. Zając się wystraszył, zaczął uciekać i wpadł na kurę. Kura tak się spłoszyła, że aż ze strachu jajko zniosła. I to niezwykłe, a złote. Jajko poturlało się w dół i myszce na ogon spadło. Myszka skoczyła, ogonek wyszarpnęła, jajko upadło i rozbiło się. A w jajku żabka siedzi. Carewicz Iwan patrzy i oczom swoim nie wierzy. Teraz przyjdzie mi się z żabą ożenić. Zapłakał carewicz Iwan, a żaba mu wtedy mówi tak. Nie płacz, Iwanie, ja ci nowe jajko zniosę. To jest a żaba mówi tak. Nie płacz, Iwanie, weź mnie za żonę, a zobaczysz, że ci się przydam. Westchnął carewicz Iwan, ale co było robić? Zabrał żabę do siebie do domu i zamieszkała z nim, tak jakby to był jakiś żółw albo morska świnka. Carewicz Iwan troszczy się o żabę, muchy jej na obiad łowi, a ona mu śpiewa. Kum, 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 kum. Długo można by opowiadać, ale życie toczy się szybko. Wyznaczył więc zaraz car trzy wesela naraz. Najstarszy syn będzie żenił się ze szlachcianką, średni z kupcówną, a najmłodszy z żabą. A, i jeszcze przykazał car, żeby panny młode na weselny stół przygotowały poczęstunek. I tu zasępił się carewicz, a żaba go pyta, czym się tak martwisz? Oj, jak mam się nie martwić? Przyjdzie mi się teraz za ciebie wstydzić. Ty na pewno nic nie umiesz. A żaba mu odpowiada. Nie frasuj się, mój miły. Ranek mądrzejszy od wieczora. Kładź się spać, a ja już coś wymyślę. Rano Iwan się budzi, a tu na stole tort stoi. Trzypiętrowy! Z czekoladowym panem młodym i marcepanową panną młodą. Carewicz Iwan tak się ucieszył, że omal nie ucałował swojej żaby. Nie, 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 nie. Ja przed ślubem całować się nie będę. Lepiej weź tort i nieś go do pałacu, a ja zaraz w ślad za tobą przyjadę.
W pałacu wszyscy już się zebrali i jak zobaczyli tort, to od razu go próbować chcieli. Aż tu nagle wszystko się zatrzęsło i zagruchotało. Wszyscy się wystraszyli i od razu na Iwana popatrzyli. A Iwan sam też się przestraszył, ale spojrzał w okno i mówi: to moja żabeczka w karocy z pudełeczka. Wszyscy się uspokoili i zaczęli państwa młodych namawiać do całowania. Na ślubach zawsze tak robią, a nie tylko tort jedzą. I kiedy carewicz Iwan pocałował swoją żabkę, to ona zamieniła się w tak prześliczną królewnę, że wszyscy aż gęby rozdziawili. Więc pamiętajcie, że trzeba troszczyć się o domowe zwierzęta, opiekować się nimi i doglądać, a wówczas wasz domownik na pewno odpowie na starania i zostanie prawdziwym przyjacielem niezwykłej urody.
Tak, tak, tak. A gdzie mogły podziać się kreskówki? Zacznijmy dochodzenie. Raz, dwa, trzy i cztery, pięć. Na kreskówki mam dziś chęć. Kliknę na mikrofon wnet. Powiem Masza i Niedźwiedź. Och, jakie to proste! A teraz ty spróbuj!